Czekaj, o.
Co się stało?
Ach, skręciłem kostkę. Skręciłem. Ach. Ach.
Serio?
No, serio.
Co się stało?
Ach, poślizgnąłem się. Dobra.
Dobra, człowieku, weź tą nogę, nie wiem, zaraz się usztywnimy, ale chodź, musimy iść.
O. Jest git, jest git.
Jest dobrze? Chodź, idziemy, człowieku.
Nie, nie idę tam. Nie idę tam, ja wracam.
Dlaczego nie tam? No człowieku, tu, tu. Wra- idziemy tam. Ja nie wracam się do szałasu, nie będę tam spać. Nie będę spać w tym szałasie, rozumiesz, człowieku? Wracamy.
Wolę tu, jak może, a to ktoś tu będzie.
Nie wracamy, nie wracamy. Nie wracamy tam, człowieku, ja idę tu.
Jak ktoś tu będzie?
Mam to w dupie, człowieku, idziemy. Chodź. Chcesz spać znowu na zimnie? Tu masz ból.
Daj mi tą lampę dużą.
Chcesz lampę?
Chcę lampę, daj. Chcę, bo muszę wrócić do szałasu, daj lampę.
No nie, no chyba ci pogięło. Myślałem, że chcesz lampę po prostu, żeby...
Chcę wrócić, nie chcę wrócić do szałasu.
No nie. Idziesz ze mną czy nie? No idziesz czy nie?
Cicho.
Widzisz, są napisy. To tu jest coś.
No i co z tego, że są napisy?
No to znaczy, że to jest cywilizowane miejsce, no człowieku.
Kurde.
Idziesz czy nie?
Czemu tak słabe latarki nam kupił?
Jak słabe? Zobacz, jakim cudem
No, a ja nie gówno widzę, jak chcę wrócić do szałasu.
Zobacz, nawet puszka jest.
No i co z tego, że puszka jest?
No to znaczy, że jest cywilizowane miejsce, człowieku, idziemy.
Cicho, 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 bo jak ktoś tam...
Co tak zesrany jesteś?
Bo jak ktoś tam jest.
Kto ma ci być? Przecież to jest jakiś bunkier opuszczony. Człowieku, przekimamy się tutaj jedną noc.
To ty idź pierwszy.
No, kurde, czota jesteś i tyle. Uważaj, bo tu dziury są.
Czekaj. Teraz zgaś lampę, zgaś lampę.
Czemu zgasisz lampę?
Zgaś lampę.
Czemu?
Bo nie chcemy zwracać na siebie uwagi.
Ale przecież człowieku, tu nikogo nie ma.
Ale czekaj, włączę po prostu tryb nocny. Przejdziemy powoli, jak nas nie ktoś będzie po prostu.
To ma ci być w jakimś bunkrze, no człowieku.
Cicho, cicho, włączam, włączam. Weź naciśnij.
Co on ci nacisnął?
Naciśnij tryb nocny.
Gdzie to jest?
Na środku. Pisze night shot. Tu night shot, kurde.
Gdzie?
Tu night shot pisze. Tu, no to.
Tu. Jest na trybie nocnym?
No nie jest na razie, naciśnij porządnie. Raz. No jest teraz. Czekaj.
Na co mam znowu czekać? Idziemy, człowieku.
Dobra, chodź bok. Gaszę latarkę.
Ale po co?
Żeby nie zwracać na siebie uwagi.
Nikogo nie ma, człowieku. Co? Widzisz to?
Co?
Światło się pali. Tam, światło się pali. To chodź, może ktoś jest. Może masz rację, może ktoś tutaj jest.
Jak to ktoś jest? No ale co? pięćdziesiąt procent szansy, kurde, będzie jakiś, kurde, zwariat czy coś.
No jaki wariat? Dobra, idź, człowieku.
Czekaj. Czekaj. Czekaj.
Ale po co tak robisz? Idź normalnie. Dobra, już, bo już mnie denerwujesz.
Czekaj. Stary, czekaj. Czekaj, to już jest.
Co?
To, do drzwi. Do które drzwi?
Nie wiem, co to jest. Dobra, chodź. O co chodzi?
Z czym? Z czym? Z czym? Z czym?
Lampy są jakieś zapalone.
Gdzie?
No tu. No chodź zobaczyć.
Nie chcę zobaczyć. Czekaj, czekaj. Czekaj. Idziemy tam.
Może bezdomni tu nocują, chodź.
No i co, bezdomny nas wyprowadzi z lasu, kurde.
No tak. Zapłacimy mu i nas wyprowadzi, no chodź.
Czekaj.
Na co mam czekać, człowieku?
Stary, to patrz na to, kurde.
No i co? No ktoś jest tutaj. Zachowujesz się jak ostatnia ciota.
Ci sami, co byli przed namiotem wczoraj.
Co?
Ci sami, co byli przed namiotem, namiotem wczoraj.
No co ty, przecież szliśmy chyba z dwie godziny. No i co, już zapalasz lampę? To chodź zobaczymy, co to jest. Czemu ty jesteś taki obsrany, człowieku?
Cicho.
Dobra, chodź normalnie. W sumie, zobacz. Niedawno było zapalone to.
Co? Kurde, dziura. Ja pierdzielę.
To jest świeża świeczka.
No i co, kurde, z tego?
No i to, że...
Zadowolony jesteś?
No nie, to, że niedawno była zapalona. Co to jest? To jest krew?
Nie. Nie wiem.
Nie wiem jak... Nie wiem, dziwne.
Czekaj.
Co? Co czekaj? O co ci chodzi, człowieku?
Nie chcę tam iść.
Co?
Nie idziemy tam, stary, wracamy do szałasu.
Czemu nie chcesz tam iść? Zachowujesz się jak ciota. Daj mi latarkę.
Nie masz latarki swojej.
Mam tylko lampę, ale ty chcesz jej zapalać, bo coś ci nie pasuje, bo jesteś obsrany. Bo się obsrałeś, znowu się obsrałeś, Stu.
Idź z tą latarką.
Jesteś ciotą, człowieku.
To jest krew.
No i co? Dobra, jaka krew. Halo?
Czekaj, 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 czekaj.
No chodź, no to są bezdomni, chodź. No nie bądź obsrany. Nie. Co?
Zgaś wszystko.
Ale co ty chcesz patrzeć? Ale gdzie? Gdzie ty, gdzie ty idziesz, człowieku? Weź bardziej. Bardziej.
Już nie mam siły dalej biec.
Wstawaj, wstawaj.
Już nie mam siły dalej biec.
Wskaż, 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 wskaż tu, wskaż tu, kurwa. Wskaż teraz.
Miłość, to masz latarkę.
Nic nie widzi, tylko nie widzę. Co się stało?
Nie mam siły dalej biec, poczekaj.
Stary, nic nie widać. Coś tu chodzi.
Co się dzieje? Stary, ja już nie mam siły dalej iść.
Stary.
Ja już nie chcę dalej uciekać.
Stary.
Mówiłem ci, wyjdźmy z tego lasu.
Cicho, cicho, cicho.
Mówiłem ci, wyjdźmy z tego lasu.
Cicho.
Mówiłem ci. Mówiłem ci, wyjdźmy z tego lasu.
Stary, cicho, cicho, cicho. Jedna latarka została w szałasie. Weź się ogarnij. Ogarnij się. Sio.
Mówiłem ci.
Sio. Sio.
Prosiłem cię, prosiłem cię, wyjdźmy z tego lasu.
Stary, stary.
Wyjdźmy z tego lasu, dlaczego mnie nie posłuchałeś?
Stary. Uspokój się, uspokój się. Czekaj, zrobię cięcie tutaj. Serio się uspokój powoli. Tak już weź takie głębokie oddechy i tak ten. Słuchaj. Stary. Wstajemy. Szukamy światła, ale białego. Zostawiliśmy latarkę w szałasie. Latarka jest włączona w szałasie. Zostawiłem specjalnie.
Było żarcie w tym plecaku?
W jakim plecaku?
No, ja zostawiłem plecak.
No jest tam plecak. Wracamy do szałasu. Widzisz, mówiłem ci, że szałas jest dobry pomysł. Widzisz, dlatego się nie chodzi.
Co robimy? Nie, serio, szukamy tego szałasu, czy zostajemy tu?
Wrac, cofamy się. Biegliśmy w tym samym kierunku, z którym zwróciliśmy.
Wyszliśmy od tyłu, człowieku. Musimy obejść teraz ten bunkier. Inaczej stąd nie wyjdziemy. Musimy obejść bunkier.
Czekaj. Zbiegliśmy na to. Serio, nie wiem, gdzie my biegliśmy.
Z pięć minut pięć, może krócej, nie wiem. Szybko, za szybko to się działo. Obejdźmy po prostu to.
Musimy wejść, wracamy do szałasu. Szukamy światła. Znajdziemy światło, znajdziemy szałas. Wstaniesz? Się, się
Dobra, dam radę. Gdzie jest ta lampa?
Weź lampę i lecimy tu, przed, tu, przed, patrz na kamerę, patrz na kamerę.
Gdzie jest lampa?
Idziemy tylko na to tutaj najmniej światła, nikt nie będzie nas widział. A jak zobaczymy światło, my tutaj na prawdziwie, to będziemy wiedzieli, że to jest szałas. Dawaj.
Musimy obejść to z tyłu. W lewo, w lewo. Odbijemy od lewej strony.
Dobra. Dawaj.
No.
Dalej.
Ziom. Gdzie idziesz?
Przed siebie. Czekaj. Wiem jak iść.
Jak to wiesz, jak iść?
Wiem jak iść, chodź.
No.
Chodź, wiem jak iść.
O co ci chodzi? Jak nic nie widzę. Stary, czekaj na mnie.
Wiem jak iść, chodź. Chodź, mówię ci, wiem jak iść.
Jak to wiesz, jak iść?
Normalnie, wiem.
Stary, wchodzisz do lasu sam, rozumiesz?
Chodź.
Ziom.
Wiem jak iść. Pamiętam tą drogę.
Jak to pamiętasz drogę, jak ty nic nie widzisz? Ziom, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem. Wszystko widzę. Dawaj, chodź, idziemy normalnie.
Jak tu widzisz wszystko?
No wszystko widzę, chodź.
Stary.
Widzisz? Pamiętasz te drzewa? Idealnie.
Stary, jakie?
Nie, nie pamiętasz tych drzew? Chodź.
Nic nie widzę.
Chodź, mówię ci, idziemy w dobrą stronę.
Czekaj.
Co?
No, trzymam się ciebie.
Chodź, idziemy w dobrą stronę, mówię ci.
Jak to znajdziesz, stary?
Patrz tam.
Gdzie?
Tam. Światło.
Gdzie, kurwa?
Nie widzisz?
No nie widzę nic.
Stary, światło tam się pali. Od naszego szałasu.
Stary, nie mam nic na kamerze. Ani tutaj nic nie widzę.
Chodź, stary, chodź. Mówię ci, tam jest światło.
Kurde, weź, bo nic nie widzę.
Zapalić ci światło? Jesteśmy koło szałasu.
Widzę, widzę. Widzę.
Jesteśmy koło szałasu. Idziesz? Chodź. No chodź.
Stary, o co ci chodzi?
O co mi chodzi? No chodź do szałasu.
To jak wiedziałeś, że to jest tu?
No normalnie, no mówię ci, że pamiętam drogę. Chodź.
Ciemku.
No pamiętam drogę, chodź.
Dobra, dawaj tam.
Możemy odpalić latarkę, tylko
Jest. Jest, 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 jest. Dawaj.
Mówię, że jesteśmy w dobrym miejscu. Dawaj plecak.
Stary, o co ci chodzi? Powiesz mi teraz? Powiesz mi teraz, o co ci chodzi? Ziom. Ziom, co ty robisz? Ziom, powiesz mi, o co chodzi? Skąd wiedziałeś? Powiesz mi, skąd wiedziałeś?
Daj mi swój plecak. Daj mi swój plecak, szybko.
Czemu? Masz. O co chodzi? Co szukasz? Ziom. O co chodzi? Rozwalasz szałas. Stary, uspokój się. Uspokój się, słyszysz? Stary!
Przestań!
Co się dzieje? Stary, co ty robisz?
Stary.
Stary. Co ty robisz? Stary.
Głodny byłem.
Co ty zrobiłeś?
Co to jest? Tuńczyk. Głodny byłem. Co?
Dobrze się czujesz?
Tak, wszystko okej.
Wodę wypiłeś. Ziom.
Żeby trochę zostało.
Ja pierdzielę. Zjadł. O nie wierzę. Stary, zjadłeś taką... Taką zjadłeś tuńczyk z puszki.
Głodny byłem.
Stary, idziemy spać. Gdzie?
Weź się połóż. Połóż się lepiej.
Boże, chwila.
Połóż się lepiej, bo jest coś nie tak. Tak. Stary.
Mm.
Nie ma tuńczyka. Wiesz, że to było ostatnie?
Mi zostało już tylko parę słów. Jakiego tuńczyka?
To było ostatnie. No to co zjadłeś teraz?
Ja nic nie zjadłem.
Jak to nic nie zjadłeś?
Przecież ja fajkę palę.
Weź kurde, nie żartuj sobie.
Ła, powaliło cię? Przecież mówię ci, że nic nie zjadłem.
Zjadłeś pieprzony tuńczyk.
Żadnego tuńczyka nie zjadłem.
Wody wypiłeś jeszcze.
Co ty masz na bani?
Co?
Masz coś z głową? Jak, o jakim tuńczyku ty w ogóle mówisz?
Co nieważne. Się poddaję. Poddaję się, serio. Idę spać. Idę spać, stary. Dobra, poddaję się.
Ja poczekam jeszcze.
Na co masz teraz czekać? Na co będziesz teraz czekać?
Chodzę po lesie. Pochodzę po lesie.
Jak to pochodzisz po lesie? Weź się połóż, proszę cię, stary, nie mam siły na to, co odwalasz. Jak to jest jakiś głupi prank czy coś, to to nie jest spoko.
Doprowadziłem cię po ciemku. Naokoło.
No i co z tego, że oprowadziłeś mnie naokoło? No i co z tego, że oprowadziłeś mnie, bo ja idę spać. Ja... <laughs> Ja idę spać. Ja idę spać. To jest w ogóle nie... To nie jest realne, to jest... Nie ma opcji. Ja mordy idę spać. Ja mordy idę spać.
A ja palę fajki.
Nic się tu nie działo. Tylko mnie głowa strasznie boli. A nic tu się nie działo, jest wszystko dobrze.
Mówisz, że jest dobrze.
Jest dobrze, nic się nie działo, stary. To wszystko...
Jesteś w środku lasu, Stu, nie zapominaj o tym.
Kurde, nie wiem. Jak dla mnie wszystko jest dobrze już.
Nie ma już wody.
Dla mnie jest dobrze już. Stary, słuchaj, ja nie potrzebuję jedzenia, ja nie potrzebuję wody.
Zobaczymy jutro.
Nie potrzebuję nic. Jest tylko co potrzebuję.
Co?
Potrzebuję się w końcu położyć spać.
Zobaczymy jutro, Stu.
Stary, mam mokre włosy. Mam mokre włosy.
Zobaczymy jutro. Odłóż już kamerę.
No.
Nie ma sensu nagrywać.
Mam mokre włosy.
A jakie masz mieć włosy? Jesteśmy w lesie.
Gdzie my jesteśmy?
Co się z tobą dzieje?
Gdzie my jesteśmy?
No w lesie. O co ci chodzi? Co jest z tobą nie tak?
Gdzie my jesteśmy?
W lesie. Ile razy mogę...
Jak w lesie?
No.
Czemu? Jak?
No w lesie.
Jak?
No jak? No normalnie nie pamiętasz? Co jest?
Ja...
Co jest tam nie tak, człowieku? Czemu na mnie świecisz? Nie świeć.
Masz krew na palcu.
Gdzie krew?
Masz krew na palcu.
Rzeczywiście. Ro- sobie rozwaliłem.
Czemu masz? Jak spadłeś?
Nie wiem. Już pamiętasz?
No pamiętam, przecież spadłeś.
Skąd spadłem? Co ty gadasz?
Spadłeś w dziurę.
Ja?
No.
A to przypadkiem ty nie spadłeś w dziurę? Nie wiem.
Nie wiem. Idę się odlać.
No to wstań. Czy będziesz szczać w gacie? Stu! Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Odlałeś się już? Co ty robisz? Co ty robisz? Dlaczego siedzisz z nożem? To jest nie tak. Co jest z tobą nie tak, Stu? Obudź się, człowieku. Co jest z tobą, kurwa, nie tak?
Co jest? Co jest?
Czemu siedzisz przy garnku?
Chciałem sprawdzić, czy woda już jest. Czemu jest latarka na podłodze?
Się ciebie, kurwa, boję.
Dobra, chodźmy spać.
Nie idę nigdzie spać, człowieku, z tobą.
Ja idę spać.
Odłóż ten nóż, daj mi ten nóż.
Wkładam do... No, o co ci chodzi?
Daj mi nóż.
No wziąłem, bo ty...
Daj mi nóż.
Stary, poszedłem się odlać.
Daj mi nóż. Człowieku, stałeś przy garnku z nożem. Daj mi nóż.
Tak, bo chciałem iść się odlać i przy okazji...
Daj mi, ja nie pójdę z tobą spać, daj mi nóż.
A jakby jakieś coś się, z, kurde, zdziało?
Daj mi nóż. Oddasz mi ten nóż, czy nie?
Co?
Nóż czy mi oddasz?
Idę spać.
Oddaj mi nóż.
Mordo, jutro stąd wychodzę. Co to jest? Ty, bez jaj. Czemu to tu jest? Miał zbierać wodę przez noc.
Nie zmieniaj tematu, oddaj mi nóż.
Aha.
Z czego się śmiejesz? Człowiek, ja stąd idę.
Stary, nie przeginaj, dobra?
Nie będę stąd spać. O, już kurwa, nie mam jakiś las. Będę musiał chyba z nim zostać. Nic nie widzę.
Co robisz?
Po co zapalasz latarkę?
Stary, jeszcze mnie wystraszyłeś.
Dobra, człowieku. E, położę się obok ciebie, ale masz spać w tamtą stronę.
Nie, dobra. No.
W lewo, być obrócony.
Tak o?
Tak o.
Dobra. Dobranoc.